71,1. Zapisujemy. Dziękujemy Przemkowi.
Nazywam się Przemysław Tokarz. Mój amatorski rekord to około 30 wygranych, 3 walki przegrane i jedna remisowa. 17 września zawalczę na gali Szarża MMA z Łukaszem Mielczarskim. Mój rywal jest z Częstochowy. Na razie niespecjalnie przyglądałem się jego walkom. Na to myślę jeszcze mam czas.
Dłuższy sierp. O!
Na co dzień trenuję w klubach Oktagonu na terenie Rybnika, Wodzisławia, Jastrzębia i Cieszyna. No, co do przygotowań, to są dość spontaniczne, czyli właściwie jestem normalnie w treningu, nie są to jakieś specjalne przygotowania. Będę się skupiał dopiero po gali na Mistrzostwach Europy w listopadzie.
Szybciej, szybciej! Tempo, tempo, tempo! 4, 6, szybciej!
Swoją ostatnią walkę przegrałem na amatorskich Mistrzostwach Świata. No i aktualnie jestem zmotywowany, żeby powrócić na te zwycięskie szlaki. Zapraszam wszystkich znajomych ze Jastrzębia i okolic do wspierania mnie, a także kolegów z klubu na gali 17 września.